W Piecniku na agroturystyce jest tyle kur, że po prostu rosołu można gotować i wszystkiego. Chodzą, rozdrapują, rozdziobują. Przychodzą od sąsiada Mirka i od pani Irenki. Szukają nasionek kurki. Zaraz przyjdzie kotek coś zjeść. Jest wesoło. O, jak uciekają, boją się. Boją się. Przecież ja im krzywdy nie robię. A tam ich jest pełno. <laughs> Całe stado. O, jeszcze kwiaty są, a już jest prawie grudzień. No zobacz, ile ich tu jest. O! Haha! Rosołu, a rosołu. Proszę, pięknie. <laughs> Uciekają do Mirka. Zobaczyły, że sąsiad jest na miejscu, nie wyjechał nigdzie do pracy. No to są, a tam mają swoją ścieżkę i tam przechodzą do Mirka na pole. Obok, do sąsiada. O, wszystkie już gonią. No, proszę Państwa, tak, to jest moje rancho. Rancho kandydata. Jest bardzo dużo drzew, orzechy włoskie. Jest przepiękna czereśnia, jest rękloda, żółta, słodziutka jak miód. Tutaj wsadzona jest nowa gruszka konferencja. Tam dalej wsadziłem śliwkę zwykłą. No, tu trochę przyciąłem, także gałęzie leżą. Tu z sąsiadem żeśmy próbowali piłę do obcinania gałęzi. Musiałem te wszystkie duże wilki poobcinać. No i bardzo fajnie się sprawuje. 50 euro kosztowało, ale pół godziny roboty i teraz jest roboty, żeby te małe wszystkie pousuwać stąd, gdzieś pozabierać, a już czereśnia jest przycięta i na pewno w przyszłym roku tak samo rękloda za nią stoi, będzie miała dużo owoców. A tutaj w tym polu, na tym poletku, gdzie miałem truskawki i można było sobie pojeść, ale jak ja wyjeżdżam w czerwcu i akurat na przykład no one zaczynają kwitnąć, rodzić owoce, no to wówczas skóry przychodzą, je dziobią i to nie ma sensu, a tak to nakryję z tym materiałem, co tu jest, zmienię na nowy. Mam ziemię, kupiłem, podsypię, przekopię i tutaj chcę na tym poletku wsadzić około 300 odmian tulipanów i krokusy jeszcze będą, narcyzę. Także będzie na wiosnę, jak Państwu zrobię w maju tutaj film, czy nawet w kwietniu będą wychodzić niektóre tulipany, może to wtedy będzie przepięknie, będzie dywan. No, a tutaj jest mój plakat wyborczy w starcie na posła.
z listy Konfederacji, ale jestem bezpartyjny, zaznaczam. Konfederacja mnie poprosiła, żeby z jej listy wystartować, no to wystartowałem. Miałem 150% więcej głosów jak 5 lat temu, czyli notowania rosną. No i teraz przyszedł czas na Polskę, czyli na start w wyborach na prezydenta Polski. No, jak widzicie Państwo, tutaj z drugiej strony kur jeszcze też. O, i nawet ładny kogut przepiękny jest. Broni swojej kury, tak. Broni swojej kury, a tam w choinkach się ukryło znowu kolejne statko 10 kur chyba. Proszę, jak tam się chowają. O! I tu znajdowałem też jajka, bardzo dużo jajek, nawet w komorze silnika, bo tu samochód stał, jak mnie nie było. Asio! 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 To wtedy <laughs> jajka znajdowałem i nawet łeb kaczki znalazłem. To widocznie jakaś kuna przyniosła i tam sobie tą kaczkę zajadała. Tak, no i widzicie Państwo tam dalej też. Całe pole mam kur, także nic, tylko wybudować dużą stodołę. Nie ma problemu. Jest kawałek tutaj terenu. Dałem zlecenie do geodezji w Wałczu, żeby wykonali mi mapki tego terenu. I chciałbym tutaj posadowić. A co posadowić na tej ziemi? A oto właśnie będzie tajemnica. Tego na razie nie zdradzę. No bo jak zdradzę tajemnicę, to potem nic z tego nie wychodzi. Także na razie jest to... O, widzę, że nawet jeszcze jabłka daleko, daleko są na drzewie. No to pięknie. No i ten orzech sztandarowy, przycięty w tamtym roku, po przymrozkach, bardzo mocno ucierpiał. Wszystko opadnięte. Liście zawiązane już kwiatostany, wszystko było zmrożone. Zawsze tutaj tym polem przychodzi fala mrozu, także czas na wybudowanie ładnego, dużego budynku, który będzie tą falę mrozów hamował, żeby do moich pięknych azalii tam nie przychodził mróz, nie ścinał kwiatów, bo też magnolia, trzy magnolie, które mam już duże, ucierpiały w tym roku bardzo mocno, praktycznie nie było kwiatów i musiałem też sporo poprzycinać gałązek, żeby one się odnowiły, żeby no, na wiosnę, żeby było kolorowo, ładnie. No i cóż. Także widzicie Państwo, jak ta magnolia, ile już zawiązała nie owoców, tylko kwiatów. Kwiatostany już są. To przyjdzie, wszystko pójdzie w kwietniu. Będzie tutaj bardzo grubo tych kwiatów. Będzie przepięknie. Przycięcie jednak zrobiło swoje, że od razu kwiatostany się pokazały. I moje przepiękne azalie, rododendrony.
To uwielbiam najbardziej. Też przycięte azalie, proszę zobaczyć, ile zawiązały kwiatostanów. Tak samo tutaj. O. No i rododendrony. W 5 różnych kolorach. Fantastycznie. To jest po prostu to, co lubię. No tutaj mam kosodrzewinę. Kupiłem małe krzaczki, sadzonki. Jak jeździłem jeszcze w zaopatrzeniu jubilerskim, to przywiezione zostały ze Świeradowa Zdrój. No i proszę zobaczyć, szyszki już są i przepięknie obrastają mój basen z rybami. Tu jest pomieszczenie wstępnej wody, tam leży stara antena, muszę to odwieźć na złom. I muszę też poprzycinać tutaj troszeczkę, żeby było ładnie strumyk wody widać. I tutaj jest basen, gdzie jest zapełniony wodą, rośnie trzcina. I na lato są wpuszczone ryby. Albo jak przywożę ryby, bo jestem na rybach na przykład, to przywożę i tu woda sobie spływa z góry, także dotleniana jest w ten sposób ta woda jednocześnie. Woda miesza się z tlenem. No i jest fajnie. Po prostu jest to moje królestwo, które bardzo uwielbiam. A tutaj moja znajoma pozostawiła samochód. Widzicie Państwo, poznańska rejestracja. No i byłem w pracy w Niemczech półtora miesiąca, niedługo. Proszę zobaczyć, jakiś wandal tutaj przyszedł, wytłukł dwa okna, jedno od pasażera, drugie z tyłu. No i narobił same straty, tak? Oczywiście policja wszystko spisała. Musiałem tu zabezpieczyć starymi plakatami wyborczymi i blachą, żeby teraz deszcz nie napadał, bo jest ten czas deszczów. W każdym bądź razie narobił strat, a policja w Wałczu bezsilna. Spodziewam się tylko umorzenia. Jeszcze mówią, że to ta osoba musi złożyć to, że to jest zdewastowane, bo to jest jej. No tak, oczywiście napisała znajoma oświadczenie o ściganie, ale wiadomo, czym się to skończy. Będzie przepytanych dwóch, trzech sąsiadów i sprawa trafi na umorzenie, tak? No przecież nikt się nie przyzna, że tu można wejść, rozbić komuś, zniszczyć, ale wiem, kto to zrobił i pomału wszystko dojdziemy do tego. Zobaczymy, co policja zrobi, bo policja przecież fajnie działa. Tak jak dzisiaj pokazałem na jednym z filmów, że po pierwszym telefonie rzucili słuchawką i chciałem zgłosić kradzież oczywiście pewnej rzeczy wartości ponad 500 zł. Pani rzuciła słuchawką, bo ja się muszę do nich stawić. Nieprawda, jak kradzież jest tutaj, w miejscu, w którym chcę pokazać, że są słupy postawione i z tych miejsców, z tego miejsca zostały skradzione rzeczy.
Wartość ponad 500 zł. Powinni przyjechać, sfotografować z którego miejsca, spisać protokół, ja się podpisuję i jest sprawa załatwiona, ale po tym telefonie, jak rzucono słuchawki, telefonowałem, co zrobiłem dokument na to. Znajdzie się to na YouTube. Niech wszyscy w Polsce wiedzą, również komendant główny policji, jak policja w Wałczu traktuje normalnego obywatela ze wsi, tak? Bo mieszkam na wsi. Zresztą nie ukrywam tego nigdzie. Wszędzie mówię, gdzie jestem, że jest to najpiękniejsza wieś w Polsce, jaką jest Piecnik. Piecnik na trasie z Wałcza do Mirosławca. I na pewno w starcie na prezydenta Polski będę te wsie nasze tutaj Pomorza Zachodniego bardzo mocno promował, bo jest to moim celem. Wygrać nie wygram, bo wygra pan Duda. Będą przeznaczone potężne pieniądze oczywiście na kampanię z naszych podatków. Ja startuję za swoje pieniądze, za to, co zarobię w Niemczech. No i taki jest mój ogród. Chciałem się troszeczkę pochwalić. Słońce wychodzi, także zaraz idę kopać to poletko pod tulipany. O, a ktoś już do mnie dzwoni na Messengera. Może jakaś ważna wiadomość. Może jest jakiś sponsor. Zobaczymy. Na razie układa się wszystko dobrze i gwiazdy nade mną czuwają. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia do następnego filmu.